Siema wszystkim w kolejnym odcinku FIFA trzynaście Ultimate Team. I w tym odcinku mam dla was e, kilka takich informacji. Pierwsza z nich jest taka, że em, w tym odcinku trochę sobie pos- potestujemy. Potestuję sobie em, inny styl trochę nagrywania e, właśnie e, tej Fify. E, jak mi ktoś zaproponował w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, em, abym nie nagrywał całych meczów, tylko em, wybierał najlepsze sytuacje i bramki. Tak więc tutaj sobie to zastosuję. Jeżeli wam się pomysł spodoba, to oczywiście będzie tak to wyglądało przez następne odcinki. Jeżeli nie, wrócimy do em, systemu z pierwszego odcinka. Także piszcie w komentarzach, czy podoba wam się sposób komentowania taki, jaki jest y, teraz, czy taki, jaki był w poprzednim odcinku. Em, no i co? To jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że em, kilka meczów już zagrałem. Zagrałem e, mianowicie cztery mecze. Niestety dwa, z- dwa, dwa z tych meczy, nie wiem, czy to jest dobrze, dobrze to powiedziałem, ale e, właśnie dwa mecze mi się nie nagrały. Znaczy nagrały mi się, ale plik mi się niestety uszkodził. Znaczy, ponieważ nagrałem je jeden po drugim i cały plik mi się uszkodził, także dwa mecze musiałem niestety usunąć. Em, także jeden z tych meczy zakończył się niestety moją przegraną jeden do czterech. Totalnie spieprzyłem ten mecz. Natomiast drugi mecz udało mi się wygrać dwa do jednego, także to są te dwa mecze, które nie nagrałem, które mi się uszkodziły. Przepraszam was za to, ale niestety to był mój błąd. Nie wyłączyłem nagrania przed wyjściem z gry i niestety mi się plik uszkodził. To była moja wina, aczkolwiek nic już z tym nie zrobię. Ym, teraz zapraszam was, teraz zapraszam was na dwa kolejne mecze, które udało mi się nagrać. Ym, I cóż, jest to komentarz y, nagrany już po, po zagraniu. Ym, ponieważ akurat nie miałem wtedy, kiedy nagrywałem te mecze, nie miałem... No nie miałem e, warunków do komentowania i grania jednocześnie, a chciałem wtedy zagrać strasznie w tą grę. Także e, komentarze, które usłyszycie za chwilę, będą e, już po właśnie zagraniu tych meczy. No i to chyba są takie e, jedyne informacje, które chciałem przekazać. Jeszcze tylko em, jedna rzecz, zanim zaczniemy. Wiem, że trochę długo, długi jest ten wstęp, ale jest kilka takich właśnie rzeczy, które chcę wam powiedzieć w tym momencie. I kolejna rzecz jest taka, że chciałbym wam wszystkim podziękować za e, rady, które mi udzieliliście w poprzednim odcinku.
Mam taki pomysł, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dlatego tutaj chcę was się spytać o radę. Chcę sobie w sklepie kupić złotą paczkę zawodników, która jest za pięć tysięcy monet. Nie mam pojęcia, czy dobrze, czy jest to dobry pomysł, ponieważ tak jak mówię, jestem początkującym, jeżeli chodzi o Ultimate Team. Także taki jest na razie mój plan. Napiszcie mi, czy to jest dobry plan. Na razie mam trzy tysiące monet po rozegraniu tych wszystkich meczy, także... Także zobaczymy, jak to będzie potem wyglądać. No ale dobra, żeby już nie przedłużać, bo moja tutaj gadka na początku dosyć sporo już trwa. Także ja was zapraszam do e, kolejnych dwóch meczy. Do kolejnych, no do dwóch meczy, które, które udało mi się rozegrać. Także zaczynamy. No okej, a więc zaczynamy pierwszy mecz z agentem F C. Tutaj macie jego skład, który no znowu jest trochę lepszy od mojego. No ale przechodzimy do pierwszej akcji. Pierwsza akcja należy niestety do przeciwnika, który tutaj zabrał mi piłkę mojej obronie.
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
No i kilkoma podaniami właściwie w środek pola karnego strzela mi bramkę na jeden do zera w czternastej minucie i um, no cóż, niezbyt udał mi się początek tego meczu.
Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Jest gol! Bardzo ciężko jest go uchwytować w polu karnym. On ma instynkt zdobywania bramek, ale słyszałem prywatnie także i
No ale cóż, początek meczu, także może to jeszcze odrobimy.
czternasta minuta i pierwszy...
Kolejna sytuacja, kolejna sytuacja, tutaj mamy rzut wolny.
Edwards.
Tutaj jakoś się odbija piłka od przeciwników, udaje mi się jakoś przedostać w pole karne, tutaj jakimiś dziwnymi schodami i pięknym strzałem sprzed pola karnego udaje mi się doprowadzić do wyrównania w dwudziestej siódmej minucie graczem Kim Min-soo.
No, udało mu się uwolnić spod opieki. Podanie. Strzela! Ta bramka daje wyrównanie w meczu.
On mi tutaj będzie ratował nieźle dupę, ale przejdźmy do kolejnej akcji.
Ach, wydawało się, że stracił. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Kolejna akcja. Mamy rzut wolny dla przeciwnika. Dośrodkowanie i tutaj jest ym, niestety wielki błąd mojego bramkarza, którego właśnie w tym momencie widzicie.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Oddaje strzał.
Nie mam pojęcia, co on tutaj zrobił, szczerze mówiąc.
Bramka, gol.
Jakoś mu się nogi skrzyżowały, <laughs> nie mam pojęcia, co się stało, no ale nie zmienia to faktu, że w trzydziestej ósmej minucie przegrywamy dwa do jednego. Kolejna akcja. Kolejna akcja, tutaj przeciwnik zabiera mi ślizgiem piłkę i pięknie wypuszcza.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Dobre, ofensywne wyjście. Uderzenie w stronę bramki.
Pięknie wypuszcza swojego przeciwni-, swojego zawodnika na jeden, na jed-, sam na sami.
I mamy gola, proszę państwa. No i mamy powtórkę szybkiego, kolejnego trafienia.
W takim, w takiej sytuacji właśnie przegrywam już trzy do jednego w czterdziestej trzeciej minucie.
Naprawdę niewiele było im potrzeba, ale zagrał.
Tutaj bardzo spieprzyłem obronę, nie wiem czemu tym jednym zawodnikiem tak wyszedłem do przodu, no ale mamy kolejną akcję.
Spojrzał, wymierzył i posłał dokładnie piłkę.
Jeszcze jest pierwsza połowa, końcówka, już doliczony czas gry. Tutaj jakoś mi się udaje przestać w pole karne i strzelam na trzy do dwóch.
Wspaniałe podanie. No strzela! Zdobywają bramkę.
Co jeszcze mi tutaj w jakiś sposób ratuje tyłek. Następnie tutaj jest kolejna sytuacja. E, początek drugiej połowy, czterdziesta siódma minuta.
Już blisko pola karnego. No i wślizg.
Tutaj jakoś próbuję się dostać, strzelić.
Zdecydował się na strzał. Ofiarnie teraz.
I w taki sposób mamy trzy do trzech.
Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Odbiła się piłka od przeciwnika prosto pod nogi moje, mojego drugiego zawodnika, który, e, w tej sytuacji już nie spudłował i trafił w bramkę.
No, obronną ręką wychodzą z wielkiej opresji.
Tak, a więc tutaj zaraz będziemy mieć, e, kolejną sytuację, e, dla mnie.
Przegrywali wysoko, a teraz już...
Tutaj próbuję strzelić, niestety strzelam ponad bramką.
Czy to będzie strzał? Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowy.
E, bramkarz przeciwnej drużyny próbuje zacząć akcję, ale niestety, niestety, stety dla mnie ja tutaj przyjmuję piłkę, ale niestety też nie trafiam.
Czy to wykorzysta? Uderzenie? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza.
No i tutaj mecz nam się kończy, mamy już dziewięćdziesiątą minutę, mecz się zakończa, zakańcza, e, wynikiem trzy do trzech, także po jednym punkcie dla nas.
Czysta interwencja, dobry odbiór i są na po... Każda z drużyn zdobyła dzisiaj po trzy bramki. Mecz kończy się remisem.
No, także tutaj, em, kończy się pierwszy mecz,
Myślę, że tutaj będziemy zgodni. Obie drużyny zapewniły nam ciekawy spektakl. Masz rację, mnie ten mecz także się podobał.
który, no, trzy do trzech to dosyć ciekawy wynik. Niestety tutaj spieprzyłem kilka sytuacji, szczególnie ta druga bramka mi dosyć, dosyć mnie wkurzyła.
Nie tylko bramki, ale dużo dobrej, szybkiej gry.
No ale mamy jeden punkt, pięćset monet i no cóż, ja was zapraszam do kolejnego meczu.
Nie przewróci.
Okej, a więc, y, zaczynamy kolejny mecz. Tutaj niestety nie zdążyłem pokazać wam, y, jak wygląda, ym, skład przeciwnika.
Tylko bramkarz przed nim. No, nie udało się tym razem uciec z piłką.
No ale dobra, tutaj mamy pierwszą akcję. Em, niestety dla właśnie przeciwnika, który wchodzi w moje pole karne i strzela mi w czwartej minucie bramkę na jeden do zera.
Ryzykowna, ale udana interwencja. No, strzela! Zdobywają bramkę. Kolejne trafienie, coraz większa przewaga przeciwnika. Jak tak dalej pójdzie, będzie to jeden z najbardziej jednostronnych finałów w historii rozgrywek o trofeum Nawet nie powinno się tego pokazywać technicznie.
Em, jak zaraz zobaczycie, jego drużyna nazywa się Wina Tuska, także sam nie wiem, czy chciałem z nim wygrać, czy też nie. No ale nie zmienia to faktu, że w czwartej minucie przegrywam już jeden do zera. Tu też mamy sytuację z siódmej minuty, czyli trzy minuty później.
No, dobra okazja będzie.
Udaje mi się główką, em, doprowadzić do wyrównania w ósmej właściwie minucie.
Ale znakomicie! Dobrze uderzył głową. Jest bramka, mamy remis.
Także dosyć szybko udało mi się wyrównać.
Mamy powtórkę, spójrzmy, jak znakomicie główkowo.
Jednak mamy wciąż cały mecz przed sobą i właściwie wszystko jeszcze może się zdarzyć.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony. Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie...
Tak, więc zaczynamy kolejną akcję. Mamy czterdziestą ósmą minutę, właściwie czterdziestą dziewiątą. Ym, biegnę po skrzydle i dośrodkowuję.
Kapitalnie w pole karne.
Tutaj dosyć walka w polu karnym, dziwne strzały, dziwne rzeczy się działy, ale udaje mi się właśnie w pięćdziesiątej minucie doprowadzić do
Czy to by zdecydował się na strzał? Piłka w siatce. Potrzebnej bramki, bo to przybliża ich Przecież do sukcesu.
do, <laughs> do wyniku dwa do jednego.
Da to im awans, jeżeli utrzymają ten wynik do końca.
Także tutaj nie wiem, jak on strzelił tą bramkę, ale ważne, że się udało. I tutaj, jak możecie zauważyć, niestety niezbyt długo prowadzeniem się nacieszyłem. Zaraz po rozpoczęciu e, przeciwnik tutaj też dośrodkowuje i główką doprowadza znowu do wyrównania na dwa do dwa w pięćdziesiątej drugiej minucie.
No już blisko pole karne. No może teraz. Podanie w pole karne. Główkuje. Jest gol! Remis to co prawda nie tragedia, ale dla nich może być nieciekawie. Tak, będąc blisko awansu, muszą w tej chwili powalczyć o zwycięstwo.
No cóż, także lecimy dalej. Kolejna sytuacja dla przeciwnika niestety.
Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak.
Tutaj stara się wejść w moje, w moje pole karne.
No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Jest dosyć walka o piłkę.
Strzela! Nie wierzę.
I strzela dzięki, na szczęście e, mój bramkarz, e, piłka wybija na rzut rożny.
Obronił? Tak, to jest niesamowite. Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
I niestety tutaj rzut rożny skończył się bramką właśnie dla przeciwnika na trzy do dwóch w sześćdziesiątej szóstej minucie.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ależ pięknie. Co za nieszczęście, tracą bramkę i przeciwnik prowadzi.
No, sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie, ale em, walczyłem, walczyłem do samego końca.
Awans ale na szczęście spotkanie się nie kończy.
I zaraz zobaczycie, jaki był wynik mojej walki. Mianowicie mamy tutaj już doliczony czas gry drugiej połowy, dziewięćdziesiąta minuta.
Ładna wymiana.
Staram się już w bardzo rozpaczliwy sposób jakoś zdobyć to wyrównanie. Staram się tutaj jakoś wbić w pole karne. I udaje mi się piękne okienko tutaj strzelić w doliczonym właśnie czasie gry na trzy do trzech.
Strzela! W samej końcówce bramka dająca wyrównanie. Patrząc na powtórkę tej bramki, można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale.
I cóż, to właściwie byłoby na tyle.
Ale zasłużyli na to, nie poddawali się do końca i to się opłaciło.
Mm, tutaj już e, nie przycinałem nic, już e, będzie lecieć to do końca.
I jest, jest ten upragniony, wyrównujący gol.
Em, Staram się tutaj jakoś jeszcze w miarę em, bronić, nie wiadomo, atakować czy bronić.
Wyrównana gra, ta bramka doprowadza do remisu.
Z jednej strony chciałem atakować, żeby wygrać, ale z drugiej strony też e, ucieszyłem się z tego jednego punktu, więc starałem się wynik obronić.
W ostatniej chwili przejęli.
I udało mi się. Tutaj mecz się kończy wynikiem trzy do trzech, znowu, tak jak pierwszy mecz.
Oba zespoły były skuteczne podczas dzisiejszego spotkania, ale nikomu nie udało się zwyciężyć.
I wiem, że e, może być to strasznie krótki odcinek, będzie on chyba miał jedenaście minut.
Remis trzy trzy.
Ale tak jak mówiłem, trochę plany mi popsuły jednak em, no właśnie te, te dwa mecze, które mi się usunęły.
Nie jest to wymarzony rezultat.
No ale tutaj już macie czarny obraz, już nie macie nic, także tutaj się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.